Моя така лапочка. Щастя таке. Наша втіха така.
Dzień dobry. No, witam w kolejnym vlogu.
Наша хорошулька така.
Przyjechała babcia do Dawidka. W końcu już minęło już prawie pięć miesięcy.
Да. Ну да.
Tak, Dawidek, jesteś zadowolony?
Хороший хлопчик такий у нас, такий хороший хлопчик.
Mama z Ukrainy przywiozła całą torbę smakołyków. Słodycze, będziemy jeść. Najważniejsze od tego wszystkiego nie otyć, bo cała torba, cała siatka słodyczy. Teraz zobaczę, to mamy jeszcze prezencik dla nas, taka kołdra na lato z bawełny. Zobaczymy. O, taka fajna, taka letnia. Cienka, nie? Będziemy spać i widzieć sny kolorowe.
Ага. Да, Давидик, и ты будешь укрываться, да?
Tak, Dawidek razem z nami.
Да. Да, з мамой и с папой укрываться.
I... <laughs>
Не надо ручку брать, не надо, не надо, не надо, так бабину ручку. Не надо бабину ручку брати ротик.
Idziemy na spacerek z Dawidem. Przyjazdka Elką. Polecam lody koło zoo. Truskawkowo-śmietankowe. Must have. <laughs> Jesteśmy już po spacerze. Dawid zasypia. Ja teraz będę gotować biszkopt, bo w ten weekend mamy jubileusz u teściowej, więc chcę przygotować tort. Już będziemy wymieniać gondolę na spacerówkę. Babcia pilnuje dziecka. <laughs> Witamy w kolejnym dniu. Przyjechaliśmy z mamą na magazyn. Trzeba kilka godzin tu posiedzieć, zaczekać, dopóki przyjedzie kurier i pokażę akurat mamie naszą firmę, bo ona jeszcze nie wiedziała. No.
О, таке
Dawid śpi. No, u nas tu trochę pozmieniało się.
Це красители, да?
Mhm, barwniki.
Булочки.
Mhm, teraz wybierzemy jakąś podstawkę dla teściowej. To masa cukrowa.
Ага, тише, зразу з кольором, да?
No tak, można figurki sobie robić takie.
Таке.
To takie ranty formy, by piec biszkopty. To ja w garnku piekłam, a <laughs> to, to są takie specjalne.
Ага, ага, ага.
Topery to takie też na ciasto tak dajesz. Ciach, ciach, no żeby.
Це що це?
Też masa cukrowa, tylko w takich wiaderkach.
Угу.
Bo ona wysycha jak na tym.
Угу. Угу.
No i właśnie tak wygląda, ale tu fajnie tak zrobiliśmy, nie? Że <laughs> dużo tych posypek tak teraz u nas.
Угу. Да, оце ось.
Co tam, Dawid obudził się? Skończyliśmy pracować na firmie, przyjechaliśmy za tatem. Już skończyłam gotować tort, tak on wygląda. Przypominam, że wszystkie dekoracje możecie kupić w naszym sklepie tortino kropka p l. To są waflowe kwiaty. To jest koronka, nie wiem z czego ona zrobiona, ale to nie masa cukrowa. Topery również znajdziecie taki podkład, więc zapraszam na tortino kropka p l.
Sardina есть.
Taki oto tort. Dzisiaj już jedziemy za kilka godzin. Mam nadzieję, że jeszcze będzie też dobry w smaku. <laughs> W środku jest krem z nutellą i taka galaretka z wiśni. Tak, Dawid, opowiedz, opowiedz, co tam jest.
Чого йому понравилось, він виросте теж таку собі купить, да? На, Давід?
Да? На кого вам похож? На Лілю?
На Лілю, да, да, на Лілю.
Ну, я ж сразу сказала.
Dobrze, kiedy żona za kierownicą, nie?
То в нього теж зуби дуже.
A robiona dla
Świeć, świeczki, sto lat, sto lat.
Полчаса спустя.
Добре.
Hurra! Z dniem narodzenia! Nie.
Откусить.
Ну, я вірю.
А ели целый.
No. Niespodzianka. Kolejny dzień i znów nie siedzimy w domu, jesteśmy na plaży w Pogoriu, tylko że przyjechaliśmy na spacerek raczej. Nawet nikt nie wziął stroju kąpielowego. Fajna pogoda, niedziela, też dużo ludzi. Nawet e, molo jakieś jest, prawie jak w Sopocie. <laughs> Morzem pachnie.
Да, да, да. Чувствуем?
Pachnie morzem.
Глибоке озеро.
Черепахенята. Лежать, лежать.
Каже, що це, каже, мене родителі мучають. Zrobiliśmy kółko. Kolejny dzień i znów spacerujemy dookoła jeziora. <laughs> Tym razem jezioro Maroko, niedaleko od naszego domu. Olek pojechał już do pracy, a babcia z matką, z wnukiem, z wnukiem i z dzieckiem, <laughs> synkiem. Dziś trochę padało, jest troszeczkę chłodniej, ale z jednej strony nawet lepiej, bo wczoraj było, wczoraj było trochę gorąco, tak. <laughs> Jeszcze nie przyzwyczaiłam się do takiej pogody letniej, letniej. Jak e, planowaliśmy zakup mieszkania, to patrzyliśmy, by może kupić w tym czy w tamtym domie. Ja już nie powiem na pewno, który to był dom, żeby kupić mieszkanie, ale jak już wiecie, że jednak zmieniliśmy decyzję i postanowiliśmy lepiej nie kupować. Ja bardzo się cieszę z naszej decyzji, ponieważ jeśli popatrzeć teraz na stawki procentowe, na WIBOR, to no, <laughs> robi się nie bardzo dobrze, więc myślę, że to była udana decyzja. Robiłam kalkulację i w tej kalkulacji robiłam takie postanowienie, że za dziesięć lat stopa procentowa może wzrosnąć tam na półtora procenta i jak się zmieni stopa procentowa, a tu nagle wzrosła już nie wiem o ile, o pięć sześć procent <laughs> ten, ta stopa procentowa, więc nawet nie zazdroszczę osobom, którzy wzięli sobie kredyt na hipotekę i jeszcze na maksimum swój zakredytowali się. Jedna z podstaw takich finansowej wiedzy to nie wolno brać kredyt na swoje maksimum. W ogóle kredyt to nie bardzo fajna rzecz, ale na przykład w przypadku hipoteki to okej, to może się opłacać, ale zawsze <laughs> trzeba brać mniej, aniż ci daje bank, bo często tak się zdarza, że na przykład przychodzisz do banku, chcesz kupić mieszkanie tam za trzysta tysięcy, a tu bank ci mówi, że możemy dać ci pięćset i ty taki, o, to wezmę pięćset, coś tam będę na dwieście złotych więcej płacić, nic nie szkodzi. A później okazuje się, że masz spory kredyt, płacisz już kilka lat, a spłaciłeś bardzo mały procent od właśnie samej kwoty pożyczki, bo przez pierwsze lata więcej płacisz odsetek i więcej płacisz też ubezpieczeń. Jeśli ktoś jest ciekawy tego tematu, możecie po prostu oglądać mój filmik. Może on jest troszeczkę nudny, ale jeżeli ktoś ciekawi się tematem, to warto go posłuchać tak uważnie. Мостик, да?
I, i znów witamy na spacerku w kolejnym dniu. Teraz znów spacerujemy w Parku Chorzowskim, Śląskim. Jak widzicie, w Rosarium już po prostu ro, rozy kwitną, pachną, więc zapraszam, kto miejscowy naprawdę, chociaż i tak, jeżeli ktoś miejscowy, to i tak zna, że tu już wszystko kwitnie, a może ktoś z innych miast planował wycieczkę do Katowic, to akurat chyba fajna okazja, by przyjechać i zobaczyć Rosarium. Niesamowita ilość róż, wszystko kwitnie, wszystko pachnie. Zrobiliśmy już trochę zdjęć. Mama za kierownicą. <laughs> Kolejny dzień odwiedzamy etniczny Muzeum Skansen w Chorzowie. O ile jest pracownikiem kultury i w ogóle interesuje się tematyką, takim etnografią, ludowym, w ogóle życiem dawnym, to pomyślałam, że jej będzie ciekawie. I też nie byłam tu. Byliśmy z Olechem w jakimś innym mieście, już nie pamiętam, chyba w Pszczynie, kiedy byliśmy, to chodziliśmy też w skansen. A tu koło nas, który w Chorzowie muzeum, to po raz pierwszy odwiedzam. A teraz znajdujemy się w domku tysiąc siedemset osiemdziesiątego szóstego roku. Tak oto wyglądały domki kiedyś. Właśnie jakie łóżko. Takie małe. <laughs>
Ну, держи. Ага, дивіться.
I ho, ho, ho.
Дивіться на тебе. Ну, ти що,